Zadanie wprowadzające, strona dwieście dwadzieścia cztery. Przeczytajmy treść. Kupiono dwa kilogramy jabłek po T złotych za kilogram i trzy kilogramy cytryn po R złotych za kilogram. W podpunkcie A mamy zapisać symbolicznie, ile zapłacono za te zakupy. Symbolicznie oznacza, że mamy użyć wyrażenia algebraicznego. Zobaczcie, ja sobie podkreśliłem tutaj na zielono informacje dotyczące jabłek i na niebiesko informacje dotyczące cytryn. Najpierw zbudujmy wyrażenie, które opisuje, ile zapłacę za dwa kilogramy jabłek po T złotych za kilogram. No, moi drodzy, mamy tutaj informację, że skoro są dwa kilogramy, no to ilość razy cena za jeden kilogram. Pamiętacie, prawda? Ilość mamy dwa kilogramy, za kilogram płacę T, więc muszę zapłacić dwa razy T. I jak również pamiętacie, mamy, yy, mnożenia nie zapisujemy, czyli po prostu jest to wyrażenie dwa T. I to jest cena za dwa kilogramy jabłek po T złotych za kilogram. Podobnie robimy z cytrynami. trzy razy R, bo trzy kilogramy po R złotych za kilogram, więc to jest trzy R i mamy cenę za trzy kilogramy cytryn po R złotych za kilogram. Teraz musimy zbudować wyrażenie, bo informacja jest, ile zapłacono za te zakupy, czyli co należy zrobić. Oczywiście dodać ze sobą. I to jest koszt zakupów albo cena zakupów, jak uważacie. No dobrze, ale ważniejszą kwestią, którą mamy dzisiaj do omówienia, jest informacja o tym, że mamy obliczyć kwotę zapłaty, przyjmując, że T, czyli za kilogram jabłek zapłacę dwa pięćdziesiąt, a za kilogram cytryn, czyli R, zapłacę pięć złotych. Oblicz kwotę zapłaty. Oblicz kwotę zapłaty to znaczy oblicz wartość wyrażenia algebraicznego, czyli nasz dzisiejszy temat. Jak to zrobić, moi drodzy? No, żeby obliczyć wartość wyrażenia algebraicznego, muszę mieć wyrażenie algebraiczne, które zbudowałem w tym przypadku w podpunkcie A. Co wystarczy zrobić? Moi drodzy, w miejsce literek, w miejsce naszych zmiennych podstawić dane, które mamy, czyli dwa pięćdziesiąt w miejsce t, czyli mam dwa razy dwa pięćdziesiąt, dwa razy dwa pięćdziesiąt, dodać trzy razy pięć złotych, bo R, pamiętacie, to pięć złotych. I obliczam takie wyrażenie. dwa razy dwa pięćdziesiąt pięć, tutaj mamy piętnaście, razem jest to dwadzieścia. Ja ominąłem, jak widzicie, jednostki, ale na końcu o nich pamiętam, bo przecież yy, taki koszt zakupów jest w złotówkach. Co należy zatem zrobić, aby obliczyć wartość wyrażenia algebraicznego? Tak jest, należy wstawić w miejsce liter odpowiednie liczby i obliczyć wartość otrzymanego wyrażenia arytmetycznego, czyli po prostu podstawiam do wzoru i do, pod litery i obliczam. Pozdrawiam.